Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Opony używane i ich stan po jakimś tam czasie i przebiegu, tym razem całoroczne premium od Pirelli. Witam, chciałbym pokazać opony marki Pirelli Cinturato All Season Plus 205 55 16 w klasie V, które zostały założone we wrześniu 2021 i przejechały 57 tysięcy kilometrów. Wow, całkiem nieźle. Jakieś 15 tysięcy kilometrów temu zostały zamienione tył na przód. Co ciekawe, opony wyglądają dobrze, może z racji tego, że auto jest garażowane. Co ciekawe, opony produkcji rosyjskiej. Auto to Golf 7 z 2018 roku z silnikiem 1.4 TSI 125 koni. Opony mają średnio 5,5 mm bieżnika. Auto większość pokonuje trasy, styl jazdy umiarkowany, przepisowy. Na suchym radzą sobie świetnie, na mokrym, na ostrych zakrętach delikatnie czuć, że lekko tracą przyczepność. Jestem ciekawy, jak sobie poradzą w zimę, bo do tej pory nie miałem uwag. Póki co najlepsze opony całoroczne, jakie miałem wcześniej, przerabiane Goodridy, z których nie byłem zadowolony. Auto na zakrętach odpływało, opony szumiały bardzo, pomimo dość dobrego wyciszenia auta. Panowie z serwisu polecili mi klasę premium i nie kupuję nigdy innych. Pozdrawiam. Widz załączył dowód zakupu 25 wrzesień 2021, no i jestem zaskoczony ceną. 1160 zł za komplet? Wow, dobra cena. No to zaczynamy od prawego przodu, czyli 15 tysięcy kilometrów temu zostały przełożone, a wcześniej jeździły na tyle. Pęknięć żadnych nie widać, jedynie widać znak czasu i przebiegu. Tutaj takie mikropęknięcia, ale to jest normalne. Prawy tył, czyli większość czasu ta opona zrobiła na przodzie. Mam wrażenie, że ta wygląda lepiej niż tamta. Tu od środka elegancko. 57 tysięcy przebiegu, 3 lata. Trzeba przyznać, że nieźle. I prawy tył. Tutaj bardzo ładnie.
Lewy przód, głębokość bieżnika. No nieźle to wygląda. Czyżby kolejne opony godne polecenia? Lewy przód. 2021. I kolejne ujęcie. Tu nie mamy podpisanej fotki. Która to strona? Przód czy tył? Prawy tył. Ciekawa sprawa, że akurat ten klocek tutaj ucierpiał na rancie, a ten na przykład wydaje się być całkiem ok. No i mamy produkcję rosyjską. 5,6. Lewy przód. Tu znowu rant całkiem ok. A ten już zaokrąglony. Ten też. I ujęcie od tyłu. Przy okazji widzimy kawałek belki. Czyli mamy Golfa 2018 rok. No ale belki zwykle skorodowane. No tutaj też bardzo ładnie.
No, powiem szczerze, że nie powiedziałbym, że ta guma zrobiła 57 tysięcy. I druga strona. Dzięki, trzymajcie się.